Ej, to nie jest to.
To nie jest przepis, tylko to jest składniki, które trzeba kupić.
Takie musimy mieć na pewno, bo one mają te pasy takie z góry, to jak wyjebiemy, wiesz, koło wrota, to nas będzie trzymać, jak dachujemy.
Masz dwadzieścia złotych jeszcze.
Na offroadzie robisz tę redukcję, nie? I tak. Czapka, żabka.
Bo to jest jadalne, my potem nie umrzemy.
Fajno, fajno, podoba mi się, podoba mi się. Dwa pieski! Ale masz łapy wielkie!
Aha. Boże. Mam flashback.
Pa, pieski sobie jedzą obiad. Pa, to nagraj to. Pa! Pieski na kolacji, randkę mają. Zajebiste. No, mają talerze, no jak to? Jak fajne pieski. Z talerza jedzą, nie ze stołu, z talerza. <laughs>
Wyjdzie?
Mam dziwne wrażenie, że jakiś
Close your camera, please.
Jesteśmy w wypożyczalni kładów i się okazuje, że wypożyczalni kładów nie można wypożyczyć kładów, bo się boję, że zajebiemy, że podjebiemy kłady.
Ona mówi, że ona musi chyba zobaczyć wszystkich pasażerów.
No i są, żebyśmy
You come everybody, please.
Ej, bo jest lipa.
Biciu po was przyjedzie, bo
Wypożyczalni nam powiedzieli, że muszą widzieć wszystkich pasażerów, jakich będziemy wozić tymi e, bagi i kładami, nie?
Więc e, zaraz was odbierze i musicie tu przyjechać wszyscy, żeby się okazać i dać jakieś dowody.
No, zaraz po was będzie, nie? No, dobra.
Zimno, zimno.
Fajnie, Daleko to?
My przecież my dopiero wstałyśmy z łóżka.
My wam robiliśmy śniadanko.
No. Ja sobie zrobię śniadanie, jak wy jeszcze słodko spałyście.
Tak.
A my wam pancake'i zrobiłyśmy przepyszne.
Z nutellą i z owockami.
Ja jadłem te śniadaniowe płatki, mleko też śniadaniowe.
Żeby cię, żeby cię po drodze coś nie złapało.
Jest jak jest, wszystko podpisane. To jest nasz asortyment tutaj. To dzisiaj spiłuję. To może nie, ale to też. To będzie zdarte do zera. Będą te iskry szły. Tutaj pasy, jak będziemy dachować, to żebym nie wypadł dachem.
Ale zjeby.
Okej.
And I'm not talking about five hundred K likes on your pic, bitch. Y'all stay stressed about exterior. Hot girl, but her brain's inferior. Woke bitch and my heart superior. Flow sick, iller than bacteria. Serious. I kill it, that's on period. And I'm doing it prettier. Really though, y'all stay silly though. I can never die, got a lit spirit. Billy on my mind, ninety-nine digits. Cheated one easy, now we no limit. Bitch, I did the time, this is not a gimmick. If Zach is on the track, you know I'ma kill it. See me in my swag, they gon' try to steal it. Make a hundred bands when I write a lyric. Love to all my fans, shout out to my critics.
Ja wygrałem wyścig, byłem pierwszy, chociaż musiałem zawracać, bo pomyliłem drogę.
We are sorry, I, I mean, it's our fault, of course.
Everybody's sorry. Everybody's sorry on the first time somebody say to him, why you do this? I have experience on this company six years. I've seen lots of people. A lot of people. Everybody's sorry.
Sorry.
After they crash, they are again sorry because they have to pay damages.
Odbiór, słychać mnie?
Słuchać, słuchać, słychać. Jak tam w twoim bolidzie?
Dobrze, dobrze, tutaj wszystko.
Przyczepność się zgadza i tak dalej. Beka z tym typem, co tutaj przyjechał nas opierdolić, co?
Chuj z nim, odbiór.
Dobra stary, jest misja taka, dziewczyny zaraz stary przychodzą, bo się przebierają i lecimy się ścigać.
Ogień, żabka jeden w gotowości, odbiór.
Czy te fajne chłopaki przed nami są zajęte? A co ty tam pierdolisz? Żadne fajne chłopaki nie są zajęte, Beduini kurwa kurwa! Halo, Orzeł dwa do Żabki jeden. Czy się słyszymy? Ty jesteś Żabka jeden, debilu. Stary, jest przepięknie, kurwa. Za grubo, za grubo.
Zajebiście, patrz to, ty tu, tam, tam, patrz to, patrz tą przełęcz, tutaj, to.
Nie no stary, siedzi jak złe.
Zajebiste.
Zajebiście, no.
No. Dobre terytorium, czekaj.
Ale to chińszczyzna w chuj, nie? Zobacz te opony, te sliki tu.
Nie ma bieżnika, chuj. Tutaj ze żarta stary chuj, nie?
Halo, halo, odbiór?
Jestem. Ładny pierdolnik, ładny chuj.
Ogólnie jest dzisiaj mega gnój, bo morze jest yy, i jest, są takie fale, że jak będziemy płynąć z tamtego miejsca, to nam to zajmie cztery dni.
Tak, chuj bezpieczne.
Mayday, mayday.
Ogólnie plan był taki, żeby wejść na ten statek i go zeksplorować, aczkolwiek jak, jak widzicie, z tej strony nie ma żadnej opcji wejścia na ten statek oprócz tej liny, która idzie po, e, po ścianie jakby tego statku. I uważam to za w chuj niebezpieczne i chcielibyśmy go opłynąć i zobaczyć, czy jest tam jakieś wejście inne, bo wydaje mi się, że tak. E, tylko jest na tyle wzburzona woda dzisiaj, że wydaje się to bardzo nierozsądne, więc po prostu wrócimy tutaj jeszcze. Ale może kurwa chociaż się wykąpiemy. Kurwa! Ja pierdolę. Proszę mnie to tak śmieszne, jak on to robi, kurwa. No tak. Kurwa! I ty kurwa aż gości zabiera, stary, to jest tak kurwa zabawne.
Tak, no.
Nasz menadżer. No taki menago, no, wuja. Chuj wie gdzie jest, spierdolił, ma nasze rzeczy.
Ukradł siostrę.
Mieliśmy... A!
Ukradł siostrę, kurwa, ała!
Nie.
O, ale się O, a, a!
Ty
A.
Marysia też nie odbiera?
A.
To dziwne, nie? Ona zawsze odbiera?
Ale tam nie Tylko na tym offroadzie nie ma tego, nie?
Ja pisałam też na grupie i nic.
Zasięgu.
No właśnie.
Więc jak oni się tam kurwa po prostu stracili rachubę czasu na tym.
<laughs>
No aż tak myślisz?
No tak, myślę, że znając Wicia, myślę, że mógłby się po prostu dobrze bawić i...
Nie, na pewno nie.
Gdyby nie miał naszych rzeczy, no to chuj, by się mógł bawić.
Kurwa mać.
Pytanie, co się dzieje z tym Wiciem, kurwa.
No.
Nie no, co mogło im się stać, kurwa?
No dużo rzeczy niby, nie? <laughs>
Ogólnie przerywamy misję z kąpaniem się tu i tak dalej, ponieważ osoba, która z nami była, bardzo, zaginęła, bardzo długo się nie, nie odzywa i zaczynamy kurwa akcję, kurwa misję Wiciu poszukiwawczą, więc lecimy.
Zaginęła. Poszukiwawczą.
Nie no, z tym filmem bardziej mi chodzi, gdzie jest Wiciu.
Strasznie długo się czeka na połączenie.
Ta, no.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada. Abonent jest czasowo niedostępny.
Wiciu.
Proszę zadzwonić później. Użytkownik do...
Dobra, do Wicia zadzwonię.
Jest jakiś ryż tu się no, no.
Słuchaj, masz jakiś lokaliza lokalizator Wicia?
Nie, a co?
No, od półtorej godziny go nie ma i nie wiemy, co z nim jest, a pojechał sobie...
A się umawialiśmy na... Czekaj.
Nie, nie.
Nie, po, a pojechał sobie na bagi i nie wrócił.
A nie odbiera czy wyłączony?
Nie odbiera.
Nie odbiera. Nie odbiera.
No to coś się stało.
No właśnie i teraz...
Dobra, jeżeli mnie, jeżeli mnie prankujecie, to was roz...
Nie, no właśnie.
Nie, nie, właśnie nie, bo my czekaliśmy przy wraku i bo, bo Wiciu ma nasz sprzęt cały, wiesz, jakieś kąpielówki, buty i czekamy za, czekaliśmy za nim i go nie ma.
Dobra, słuchajcie.
Ej.
On miał większe kroki.
Przyjechało coś.
Jest, kurwa. Gdzie wy byliście?
Gdzie wy byliście?
Co wy Gdzie?
Co? Nie no.
Co?
Mieliście być na wraku półtorej godziny, czekaliśmy za wami, bo macie cały nasz sprzęt.
Przez was się nie wykąpaliśmy i nie popłynęliśmy do niego.
Co? No tak, umawialiśmy się na wraku.
No macie buty, Krokodyl.
A nie mogliście zadzwonić?
Pierdoli, że to... No
dzwoniliśmy kurwa z trzysta razy.
Zobacz telefon.
Ja pierd...
A gdzie wy byliście?
Ej, nie wiem, on chyba żartuje.
Nie, on leci ja coś. Przecież kurwa półtorej godziny temu na wraku, bo macie nasze rzeczy.
No, ale mówiliście, że jedziemy na Larę przecież.
No,
no ale wy macie cały sprzęt, kurwa.
Kurwa. Jaki sprzęt?
No kurwa jak
Ja pierdolę, nie, nie mam cierpliwości do takiego czegoś.
No ja krokodyla wziąłem, żeby fajnie wyglądał.
Bo my myśleliśmy, że ty kurwa, że wy w szpitalu leżycie, kurwa, rozjebani.
Ja pierdolę.
No. Z zwaliliście. Przecież rzeczy specjalnie ładowaliśmy do ciebie, bo tylko ty masz bagażnik.
Aha.
Ja pierdolę.
Jaramy po prostu. <laughs> Co?
Zajebista I zajebista shisha, no i jest fajnie, nie?
Ole kurwi.
Pokaż. Co to jest?
Ale ładnie, jakiś taki owoc mi się wydaje, że zapachniał tu.
Tak bejcą wali.
Totalnie nie
Bejcą. Daj. Masz cytrynę.
Jeffree Star to jest po prostu.
Jeszcze jedną? Masz, kurwa. Trzecią? Masz, kurwa, łap.
I w obiekt.
Ej, ale my powinniśmy mieć palnik do tego, do, do tych.
No mamy palnik, ale...
Ale taki, wiesz, ręczny.
No mamy. Bo kur... te wszystkie węgielki z sziszy, jak się je podpalało, to one zaczęły tak jakby promieniować.
To jest zwykła żarowa zapalniczka, a mi chodziło o palnik.
A.
Ja...
Co, bo ja go w ogień włożyłem.
Ale to będzie k***ć tym grillem ostatnim, co żeśmy tu jedli, bo tego nikt nie myje tutaj przecież.
Nie będzie.
Ale to nic.
Nikt nie myje tutaj nam nic.
No to nic.
One tak całe muszą być czerwone?
Trzy baby w, trzy baby w chacie, trzy baby w chacie.
Ej, czekaj.
Żadna nie chce sprzątać, a co?
Rzuć mi tą Rzuć mi Rzuć mi tą cytrynę tak na nóż.
Chłopy mają sprzątać? Nie będzie tak!
Ej, potrzebujemy coś ze sklepu, czy nie?
Przyjaraj, przyjaraj.
Przyjaraj.
Czekaj, kurwo ty jebana. Nie ty. Yy, jeszcze raz.